Poniedziałek, godzina 20, Martyna Lewandowska-Oliwa, zapraszam na magazyn. O tym, co wydarzyło się w ósmej kolejce forBET czwartej ligi, porozmawiam z zawodnikami DKS-u Dobre Miasto. W studiu goście, młodzież, Hubert Radzki i Jakub Chojnowski. Cześć panowie, można by powiedzieć czołem młodzież.
Cześć, dzień dobry.
Witam.
Można tak stwierdzić.
W sobotnim spotkaniu z Motorem Lubawa na przerwę schodziliście w dobrych nastrojach, bo prowadziliście 1-0. Obydwoje wyszliście w podstawowej jedenastce. Jak wyglądała ta pierwsza część spotkania?
Na pewno mieliśmy przewagę w tej pierwszej części spotkania. Niestety schodziliśmy z wynikiem 1-0. W drugiej połowie chcieliśmy zakończyć mecz szybciej, ale niestety nie udało się.
No właśnie, ten worek z bramkami posypał się na boisku w drugiej części spotkania. Tych emocji nie zabrakło, bo w końcówce udało Wam się doprowadzić do remisu.
No tak, Motor przeprowadzał szybkie ataki, z którymi sobie nie radziliśmy. No i niestety to tak się wydarzyło, że już w tej końcówce nie zdołaliśmy odrobić tych strat. No i przegraliśmy spotkanie.
No właśnie, w drugiej części spotkania już oglądałeś ten mecz z perspektywy ławki rezerwowych. Większe emocje towarzyszą Tobie, jak jesteś na murawie, czy jednak gorzej się ogląda kolegów z boku?
Zdecydowanie gorzej się ogląda, jeżeli siedzimy na ławce rezerwowych. No, nie dałem rady już dokończyć spotkania z powodu delikatnego urazu.
No i duże emocje były.
Ten uraz, wracasz do treningów normalnie w takim normalnym trybie w tym tygodniu, czy jednak musisz troszeczkę odpocząć?
Na pewno dzisiaj na treningu dam sobie trochę luzu i pewnie nie wyjdę z drużyną na boisko. Popracuję gdzieś tam motorycznie na siłowni. No ale jutro już pewnie będę zdołał trenować.
Macie jakieś problemy z koncentracją? Straciliście dwie bramki w 5 minut, później oczywiście jeszcze bramka w doliczonym czasie gry, gdzie chwilę wcześniej odpowiedzieliście na remis. Jak to wygląda? Czy ta koncentracja to był problem tego spotkania, czy też w innych meczach?
Na pewno po bramce ruszyliśmy, żeby zdobyć kolejną. Taka nam się udzieliła młodzieńcza fantazja, ruszyliśmy na nich. No niestety dostaliśmy bramkę na 3-2. Wydaje mi się, że jesteśmy młodym zespołem i czasami tej koncentracji może brakować w takich właśnie kluczowych momentach, w których potrzebujemy takiego doświadczenia. Na pewno młody zespół ma swoje plusy i minusy, tak. Na pewno plusem jest to, że gramy z takim polotem, z ambicją, właśnie pokazuje to, że po strzeleniu bramki na 2-2 w 10 minucie już się nie cofnęliśmy, tylko ruszyliśmy dalej. No trochę płacimy za taką naszą młodzieńczą fantazję, ale jesteśmy naprawdę z niej zadowoleni.
Zadowoleni. Właśnie, jesteście chyba drugim zespołem pod względem średniej wieku forBET czwartej lidze. To jak ta młodzież? Czy myślicie, że czasem rywale podchodzą do Was z takim przymrużeniem oka, czy jednak już po tym sezonie spędzonym w forBET czwartej lidze wcześniejszym wiedzą, że ta młodzież DKS-u może im napsuć krwi?
Na pewno już niektóre zespoły mogą sobie z tego zdać sprawę, że możemy gdzieś tam namieszać. Nieraz tak się zdarzyło, tak jak na przykład tutaj z Mamrami mecz, gdzie to my dyktowaliśmy warunki tak naprawdę w pierwszej połowie i przez większość tego meczu. No ale w końcówce gdzieś tam cofnęliśmy się i wtedy to przeciwna drużyna dyktowała warunki. No ale tak, no niektóre zespoły też mogą sobie tam mówić, że młody zespół i nie jest tak ciężko, ale możemy naprawdę dużo problemów sprawić.
Kuba na same wspomnienie meczu z Mamrami Giżycka się uśmiechnął.
Tak, to był naprawdę bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu i wygrana z liderem na ich boisku 4.
I nie zgadzasz się z opinią trenera, że to Mamry powinny wywieźć tam punkty.
Nie wiem, jaką tam trener miał opinię, ale no myślę, że 4 bramki to nie jest przypadek ani zrządzenie losu.
Słuchajcie, jeżeli mówimy o bramkach, to zobaczmy, jak padło 40 bramek w ósmej kolejce forBET czwartej ligi. Zapraszam na skróty.
Ósmą kolejkę zaczynamy od hokejowego wyniku meczu Mrągowi Mrągowo z Jeziorakiem Iława. Kibice na pierwszego gola czekali do 17 minuty, kiedy to Jeziorakowi prowadzenie dał Jakub Górski. 9 minut później po dośrodkowaniu Łukasza Kuśnierza z rzutu rożnego Kacper Włodarczyk próbował wypiąstkować piłkę, ale zrobił to tak niefortunnie, że odbiła się od Adriana Morawskiego i Mrągowia wyrównała. W 42 minucie Michał Bartkowski głową skierował piłkę do bramki i przyjezdni już nie oddali prowadzenia. 3 minuty po zmianie stron bramkarza Mrągowi ponownie pokonał Michał Bartkowski. W 52 minucie w polu karnym dobrze odnalazł się Paweł Sagan i Jeziorak prowadził już 4-1. Gospodarze ruszyli do odrabiania strata. Przemysław Rybkiewicz dał nadzieję swojemu zespołowi na korzystny rezultat, dwukrotnie pakując piłkę do siatki, najpierw w 56, a następnie w 65 minucie spotkania. W 77 minucie Jakub Górski strzelił swojego drugiego gola w tym meczu. Gospodarze walczyli do końca i w 87 minucie Piotr Wypniewski kapitalnym uderzeniem pokonał iławskiego bramkarza. Więcej bramek w meczu już nie padło i Jeziorak mógł cieszyć się z wygranej 5-4. DKS, który w poprzedniej kolejce wysoko wygrał z Pisą Primaverą Barczewo, mierzył się z Motorem Lubawa. W 36 minucie Damian Lubak z bliskiej odległości posłał piłkę do bramki i DKS był na prowadzeniu. W 73 minucie spotkania Kacper Nawrocki świetnie uderzył z woleja i doprowadził do wyrównania. 4 minuty później ten sam zawodnik oddał znakomity strzał z 16 metra i bramkarz gospodarzy po raz drugi wyjmował piłkę z siatki. W 89 minucie Michał Bendyk doprowadził do wyrównania i wydawało się, że drużyny podzielą się punktami. Ostatnie słowo należało jednak do gości. Grzegorz Ewertowski strzelił obok bezradnego bramkarza gospodarzy i Motor wywalczył cenne 3 punkty. W Olsztynku tamtejsza Olimpia grała z będącą w kapitalnej formie Polonią Lidzbark Warmiński. W poprzedniej serii gier Polonia bardzo wysoko wygrała z Mamrami Giżycko. W 28 minucie do piłki odbitej przez bramkarza gości dopadł Mateusz Kosiński i gospodarze niespodziewanie byli na prowadzeniu. W 49 minucie drugą żółtą kartkę w meczu obejrzał Piotr Karłowicz i Polonia kończyła mecz w dziesiątkę. W 62 minucie Radosław Pisarkiewicz posłał piłkę w kierunku bramki, ta odbiła się jeszcze od jednego z obrońców gości i zatrzepotała w siatce. W 69 minucie goście złapali kontakt z rywalem za sprawą gola, którego strzelił Cezary Sobolewski. Olimpia przypieczętowała wygraną na 3 minuty przed końcem podstawowego czasu gry. Bramkarza Polonii minął Rafał Wawrzyniak, a następnie wpakował piłkę do pustej bramki. Niespodzianka w Olsztynku stała się faktem.
Znicz Biała Piska, który przegrał dwa poprzednie mecze ligowe, mierzył się z rezerwami Olimpii Elbląg, która również w dwóch ostatnich meczach była gorsza od swoich rywali. Na początku spotkania Znicz nie wykorzystał rzutu karnego, ale w piątej minucie kapitalnie uderzył Mateusz Romachów i gospodarze wyszli na prowadzenie. W 61. minucie błąd popełnił bramkarz elbląskiej drużyny i piłkę do bramki skierował Krystian Krzyś. W 82. minucie goście strzelili kontaktową bramkę, a jej autorem był Oskar Kordykiewicz. Więcej goli nie padło. Notująca ewidentną zwyżkę formy Rominta Gołdap podejmowała lidera rozgrywek, czyli GKS Wikielec. Początek należał do gospodarzy, bo w 7. minucie drużyna Adama Wyszyńskiego objęła prowadzenie za sprawą Konrada Radzikowskiego. Po kwadransie gry był już remis, a wyrównał Wiktor Preus. W 25. minucie ten sam zawodnik skierował piłkę do bramki i drużyna z Wikielca była na prowadzeniu. 4 minuty później Dimitri Mulkiewicz uderzył piłkę z 12 metrów, a ta minęła bramkarzy gospodarzy i wpadła do bramki. W 45. minucie kapitalnie z dystansu uderzył Rafał Kujawa i GKS prowadził już 4-1. W 75. minucie rzut karny na gola zamienił Piotr Kacperek i ustalił wynik meczu na 5-1 dla drużyny z Wikielca. Polonia Iłowo, która od 4 spotkań nie zaznała smaku wygranej, grała z Huraganem Morąg, który zajmuje ostatnie miejsce w ligowej tabeli. W 45. minucie idealnie piłkę z rzutu wolnego kopnął Dominik Lemanek i Iłowianie byli na prowadzeniu. W 75. minucie ten sam zawodnik ponownie wpisał się na listę strzelców i gospodarze mieli już 2 gole przewagi. Na 5 minut przed końcem regulaminowego czasu gry z dystansu uderzył Kacper Górny i piłka znalazła drogę do bramki. Polonia wygrała 3-0 i przerwała swoją niekorzystną serię. W poprzedniej kolejce Granica przerwała złą passę i wreszcie zanotowała wygraną. Teraz mierzyła się z Pisą Primavera Barczewo, która prezentuje się w tym sezonie poniżej oczekiwań. W 56. minucie meczu świetnie w polu karnym zachował się Paweł Kapusta i wyprowadził gości na prowadzenie. Już minutę później piłka uderzona przez Marcina Spirydona odbiła się od jednego z obrońców Pisy i wpadła do bramki. W 80. minucie znakomicie piłkę głową uderzył Tomasz Bobrowski i ustalił wynik meczu na 2-1 dla gętrzyńskiej drużyny. Do Biskupca przyjechały Mamry Giżycko. Pierwsze trafienie odnotowano po pół godzinie gry, gdy przyjezdni objęli prowadzenie za sprawą Krystiana Wiszniewskiego. Tuż przed końcem pierwszej połowy wyrównał Marceli Kowalski.
W 54. minucie Tęcza strzeliła drugiego gola, autorem bramki był Paweł Galik. Na 3-1 wynik podwyższył Marceli Kowalski w 65. minucie. Kontaktowego gola zdobył na 20 minut przed końcem Paweł Drażba, ale złudzeń na zdobycie choćby punktu pozbawili gospodarze. W ciągu 2 minut dwukrotnie piłkarze Tęczy mieli powody do radości. Najpierw w 79. minucie Dariusz Gołębiowski, a 2 minuty później Patrycjusz Malanowski przypieczętowali zwycięstwo Tęcza Mamry 5-2. W tej kolejce spotkań mieliśmy w sumie dwa takie sensacyjne wyniki. Polonia Lidzbark Warmiński przegrała z Olimpią Olsztynek, a Tęcza Biskupiec pokonała 5-2 Mamry Giżycko. Który z tych wyników bardziej Was zaskoczył?
Na pewno mecz Mamr z Tęczą skończył się wynikiem 5-2. No, rozumiem w sumie nazwanie 4 bramek jeszcze tam przypadkiem, zrządzeniem losu, ale jak już się traci 15 bramek w 3 meczach, wydaje mi się, że ciężko tak to zrobić i dużo się mówi w piłce o wyciąganiu właśnie wniosków z porażek. Chyba trochę za mało o wyciąganiu wniosków z takich właśnie przypadków.
A Hubert, dla Ciebie, który z wyników?
Dla mnie większe zaskoczenie było to zwycięstwo Olimpii nad Polonią. No, zagrali u siebie, nie oglądałem, nie byłem na meczu, nie wiem, co tam się podziało, ale na pewno duże zaskoczenie.
Czasem w związku śmiejemy się, że w sumie ciężko zrozumieć tą ligę, patrząc na właśnie niektóre wyniki, bo ci, którzy chcą awansować lub być w pierwszej trójce, za chwilę przegrywają z kimś, co niby na papierze nie powinni przegrać. Zapowiada się ta runda, że tak naprawdę tu każdy może wygrać z każdym i faworyzowane ekipy wcale nie muszą wywieźć 3 punktów z łatwego terenu.
Liga jest bardzo wyrównana. Wszystkie drużyny są poukładane taktycznie. Też musimy tutaj pochwalić za mecz Motor Lubawa, który z nami wyszedł. Miał swój pomysł na grę, był ustawiony dobrze z tyłu i to zadziałało. Więc to pokazuje, że tutaj nie ma faworytów w tej lidze. Tak naprawdę każdy może wygrać z każdym i jeszcze może dużo się zadziać.
Coraz więcej trenerów młodego pokolenia mamy w lidze, na ławkach trenerskich i to wydaje Wam się też tak, że te zespoły wychodzą na boisko, bo mają jakiś pomysł, bo młodzi trenerzy analizują przeciwnika i jakby nakreślają taktycznie, co zespół ma zrobić w tym spotkaniu. Jak to jest u Was?
No tak, na pewno u nas, jeżeli chodzi o Macieja Szostka, to nakreślił nam, jak jest taktycznie ustawiony motor. Wiedzieliśmy wszystkie ich aspekty, w których są dobrzy. Jednym sprostaliśmy, no a jednym niestety nie daliśmy rady. No i co no.
I to dobry moment, żebyśmy sprawdzili, jak wygląda ligowa tabela, a także czy Piotr Karłowicz wciąż jest na czele klasyfikacji najlepszych strzelców, czy może już go ktoś wyprzedził.
W ligowej tabeli na czele pozostaje GKS Wikielec, który ma 19 punktów na swoim koncie. 2 punkty mniej ma Jeziora Kiława, a na trzecim miejscu z 15 punktami jest Polonia Lidzbark Warmiński. Na ostatnim miejscu z 4 zgromadzonymi punktami jest Huragan Morąg. W klasyfikacji strzelców na pierwsze miejsce przesunął się Przemysław Rybkiewicz, który ma 8 goli na koncie. Na drugim miejscu jest Piotr Karłowicz z 7 trafieniami, a na trzecim Dominik Lemanek i Kacper Nawrocki, którzy sześciokrotnie pokonywali bramkarza rywali. 11. miejsce po 8 kolejkach, dorobek 10 punktów, wygrane przeplatacie z porażkami, 1 remis. Tak jak ktoś bawi się w obstawianie wyników, to musi dobrze sobie przeliczać. Wygrali, przegrali, wygrali, przegrali. Jak to jest z tą formą? Nad czym musicie jeszcze popracować, żeby regularnie zacząć punktować?
Na pewno nie ułatwiamy pracy naszemu sponsorowi w ustawianiu kursów. Myślę, że na pewno brakuje nam takiej determinacji w tym wygrywaniu co tydzień, takiego skupienia przed każdym meczem, bo właśnie dobrze radzimy sobie z tymi zespołami, które mają te aspiracje na awans. Trochę gorzej nam idzie z zespołami, które są na papierze gorsze, lecz jak widzimy w tej lidze nie ma zespołów gorszych czy lepszych. Wydaje mi się, że to przede wszystkim. No i oczywiście cały czas staramy się tam podnosić nasze umiejętności piłkarskie, motoryczne. Jesteśmy młodymi chłopakami, którzy się jeszcze rozwijają i myślę, że z każdym dniem i tygodniem będzie to wyglądało coraz lepiej.
Będzie lepiej. Nowy sezon w DKS-ie przyniósł parę zmian. Między innymi nie gracie na swoim boisku, ono właśnie przechodzi modernizację. Gracie w Jezioranach. Gdzie w tej chwili trenujecie i czy udaje Wam się odbyć jakąś jednostkę treningową w Jezioranach?
No tak, trenujemy u siebie w Dobrym Mieście na bocznym boisku, a gramy w Jezioranach, no, natomiast jesteśmy przyzwyczajeni do trenowania na bocznym boisku, bo przeważnie w poprzednich sezonach też trenowaliśmy tam w okresie jesienno-zimowym, a główne boisko służyło do meczy.
Cały ten sezon będziecie grać na wyjeździe w Jezioranach. Zerkacie, jak tam idą postępy w pracach nad nowym stadionem w Dobrym Mieście?
Tak, cały czas podczas treningu widzimy te postępy i stadion buduje się. Gramy w Jezioranach, tam jest fajnie przygotowana płyta i nie narzekamy, dziękujemy za gościnność.
Nie narzekacie. W trakcie sezonu odszedł od Was Janusz Buchholz, najbardziej doświadczony zawodnik ligi. Odczuwacie jego brak w zespole, na murawie i czy zerkacie na jego wyniki w Sokole Ostróda?
Co możemy powiedzieć? Na pewno trochę smutku nam sprawiło, że Janek odchodzi. Na początku trudno było się przestawić. No też dla mnie, bo grałem z nim na stronie, dobrze mi się z nim układało granie. No ale już na pewno spora część drużyny zapomniała o tym i sobie radzimy sami.
Na pewno Jano wnosił do nas, do drużyny taką pewność dla młodych zawodników. Też presja ciążyła na jego barkach, teraz ta presja przeniosła się na nas wszystkich i musimy sobie z tym radzić. Na pewno zerkamy na jego wyniki i bardzo gratulujemy, bo tam się dobrze mu na razie układa i oby tak dalej. Na pewno wiemy, że to jest dla niego wielka szansa pójścia dalej jako trener i życzymy powodzenia.
Pewnie życzymy powodzenia, niech się rozwija. Sprawdźmy, jak wygląda najlepsza jedenastka ósmej kolejki forBET czwartej ligi. W jedenastce ósmej kolejki forBET czwartej ligi znaleźli się bramka Maciej Góralczyk, Olimpia Olsztynek. W obronie Jakub Górski, Jeziorak Iława, Piotr Kacperek, GKS Wikielec, Mateusz Romachów, Znicz Biała Piska. Linię pomocy tworzą Kacper Nawrocki, Motor Lubawa, który został wybrany zawodnikiem kolejki, Paweł Galik, Tęcza Biskupiec, Tomasz Bobrowski, Granica Kętrzyn, Wiktor Preus, GKS Wikielec. W ataku znaleźli się Przemysław Rybkiewicz, Mrągowie Mrągowo, Dominik Lemanek, Polonia Iłowo, Michał Bartkowski, Jeziorak Iława. Trenerem miesiąca września został Damian Jarzębowski z GKS-u Wikielec. Hubert, ty grałeś cały poprzedni sezon w czwartej lidze w barwach DKS-u. Ty, Kuba, w rundzie wiosennej dołączyłeś do zespołu. Czy po tylu już rozegranych spotkań czujecie się zdecydowanie pewniej w ligowej rywalizacji?
No tak, na pewno nabraliśmy tej pewności z ilością rozegranych meczy. No ja też grałem w okręgówce w piątej lidze w DKS-ie, w barwach DKS-u. No na pewno już trochę doświadczenia w tych okręgowych ligach tutaj nabrałem. No myślę, że Kuba też już nabrał trochę wyższej lidze niż ja. Zagrał troszkę wyższą piłkę. No ale co?
Ja przyszedłem właśnie wiosną do DKS-u, też się musiałem tej ligi nauczyć. Też zaczynałem w sumie od zera i na razie bardzo mi się to podoba, podoba mi się styl, w jaki gramy, podoba mi się pomysł na tą drużynę i to, że mam taki właśnie młody, zgrany zespół i to jest nasza siła.
To teraz zobaczmy, jaki macie pomysł na typowanie. Zaczynamy. Zacznie Hubert. GKS Wikielec, Polonia Iłowo.
Zdecydowanym faworytem jest GKS Wikielec.
Olimpia 2 Elbląg, Rominta Gołdap.
Tu bym raczej skłaniał się do Olimpii 2 Elbląg, też zobaczymy, jakim przyjedzie składem i też co pokaże Rominta, bo Rominta jest zawsze groźna.
Mamry Giżycko, Znicz Biała Piska. No i tutaj ciekawe, czy te mamry się otrząsną.
No to może być mecz przełamania, ale muszę zatypować na Znicz Białopiską.
Olimpia Olsztynek, Tęcza Biskupiec.
No Olimpia pokazała już w meczu z nami, czy w meczu z Polonią, że jest mocna.
Wydaje mi się, że w tym meczu może być remis albo lekkie wskazanie na tęczę jednak.
Pisa Barczewo, Polonia Lidzbark Warmiński.
Polonia Lidzbark Warmiński.
Motor Lubawa, Granica Kętrzyn.
Też będzie ciekawy mecz, chociaż wydaje mi się, że Granica Kętrzyn, ale na pewno Motor pokaże, na co ich stać.
Wicelider tabeli Jeziorak Iława kontra DKS Dobre Miasto. To możecie wspólnie ustalić, słuchajcie, jaki będzie wynik.
Ciężki mecz, co?
Będzie na pewno ciężki mecz.
Wymagający przeciwnik na wyjeździe.
Jedziecie do Iławy.
Chyba remis, co?
Remis, ale dajmy na siebie to może.
Lekkie wskazanie na nas.
Ale nie no, my, jasne, że my.
Huragan Morąg, Mrągowia, Mrągowo.
No to zdecydowanym faworytem jest Mrągowia Mrągowo.
Dziękuję bardzo za typowanie, dziękuję za wizytę w studio. W magazynie to już wszystko. Widzimy się za tydzień w poniedziałek. Do zobaczenia. Słuchajcie, my mamy dla Was prezencik, a z prezesem Waszym to sobie porozmawiamy <laughs> w kwestii prezentów dla związku. Dzięki za wizytę, powodzenia, trzymajcie się.
Dziękuję bardzo.
Czyli teraz już trzeba być grzecznym, <laughs> bo zostanie to wykorzystane.
Trzeba być grzecznym. Ojej.
To gdzie był ten zaginiony pilot?
Siedziałaś na nim.
Jasne.
No tak.
A nie dawaliśmy w innych torebkach?
W końcu.
Jaka bieda. Połowa sezonu w DKS-ie nie ma szalików, w WMZPN-ie nie ma prezentów.
Marelka. Nie ma stadionu. <laughs>
Ja rozumiem, kryzys, inflacja.